Thunkable – kreator do tworzenia aplikacji mobilnych. W tym filmie pokażę Ci, jak założyć konto na platformie thunkable kropka com oraz stworzysz swoją pierwszą aplikację mobilną. Zacznijmy od tego, czym jest Thunkable. Thunkable jest platformą, na której każdy może tworzyć własne aplikacje mobilne, dostępne dla systemów iOS oraz Android. Narzędzie to działa w chmurze, czyli nie musisz nic pobierać. Wystarczy, że masz dostęp do internetu i przeglądarki. Główne elementy Thunkable. Projektant. Umożliwia utworzenie interfejsu użytkownika aplikacji poprzez dodawanie do ekranu różnych składników, takich jak przyciski, pola tekstowe, mapy Google'a i tym podobne. Można dodawać również niewidoczne dla użytkownika elementy, takie jak odbiornik S M S czy czujnik N F C. Bloki. Thunkable, podobnie jak Scratch, ma blokowy język programowania, który ułatwia początkującym programistom korzystanie z aplikacji, ale jest również wystarczająco zaawansowany, aby tworzyć bardziej złożone obiekty, takie jak funkcje, zmienne, wywołania zwrotne i tym podobne. Cechy Thunkable. Jak wcześniej wspomniałem, narzędzie działa w chmurze, więc nie musisz nic pobierać, wystarczy przeglądarka z dostępem do internetu. W Thunkable masz dostęp do licznych szablonów. Nie musisz zawsze tworzyć aplikacji od zera. Czasem warto ułatwić sobie pracę, korzystając z gotowych szkicy. Możesz też testować swoją aplikację w czasie rzeczywistym. Wprowadź zmiany online i zobacz je na swoim urządzeniu dzięki aplikacji mobilnej Thunkable. Może Twoja aplikacja nie jest złożona, ale rozwiązuje problem, z którym boryka się wiele osób? Dzięki Thunkable możesz wysłać aplikację swoim znajomym albo bezpośrednio do sklepu Play. W prosty sposób możesz udostępnić swój program milionom użytkowników. Od czegoś jednak trzeba zacząć. Załóż konto na Thunkable. Otwórz przeglądarkę internetową i wpisz adres thunkable kropka com. Aby utworzyć konto, naciśnij przycisk Sign Up. Możesz zarejestrować się na trzy różne sposoby. Poprzez konto Google'a, poprzez konto Apple'a oraz poprzez zwykłą pocztę elektroniczną. Pokażę Ci, jak przejść ten proces, wybierając rejestrację mailem. W okienku Sign in with Email wpisz swój adres i kliknij w aktywowany przycisk Email me this link. Na Twój mail wysłany zostanie link do rejestracji. Ten komunikat to potwierdza. Otwórz swoją skrzynkę mailową, wejdź w wiadomość od Thunkable i kliknij w przycisk Click to sign in. Jeśli nie dostaniesz linka, sprawdź w folderze spam. Kliknięcie w przycisk z maila przeniesie Cię na stronę z Twoim kontem. Strona jednorazowo prosi Cię o dodatkowe informacje, na których nie musisz się skupiać. Cóż, to chyba nie było trudne, prawda? Teraz możesz zacząć przygodę z Thunkable. Tworzenie projektu zacznij od kliknięcia w przycisk Rozpocznij budowę.
Możesz nadać nazwę projektowi oraz wybrać kategorię, do której chcesz przypisać swoją aplikację. Pozostaw włączony przełącznik w pozycji Public oraz pozostaw zaznaczenie Use the Drag and Drop Builder. Na koniec kliknij przycisk Create. Tak właśnie tworzy się nowe projekty. Jeśli nie uruchomił Ci się automatycznie, to możesz wejść na niego, klikając na nazwę swojego projektu. Narzędzie do programowania składa się z zakładki Design, która zawiera wszystko to, co może wyświetlać się na ekranie. Do sterowania tymi elementami służy zakładka Block, dzięki której zaprogramujesz całą logikę aplikacji. Kliknij teraz w zakładkę Design. Po lewej stronie znajdują się elementy kontrolne. Na środku możesz umieszczać te elementy. To jest Twój ekran telefonu. A po prawej stronie znajdują się właściwości tych kontrolek. Teoria potrafi przytłoczyć, więc zróbmy coś praktycznego. Zaprogramujmy prosty kalkulator, który będzie sumował dwie liczby. Najpierw zbuduj layout, czyli jak wszystkie elementy będą układać się na ekranie. Tworzenie widoku wykonujesz na zasadzie przeciągnij i upuść. Z lewego menu wybierz myszką potrzebne elementy i umieść je na środku. Sumujemy dwie liczby, więc musisz znaleźć pole Text Input i umieścić je na ekranie. Ja dodam również sześć pól Label, czyli zwyczajne pola tekstowe. Dodatkowo musisz dodać również przycisk, po którego naciśnięciu wykona się dodawanie. Teraz zajmiemy się formatowaniem umieszczonych na ekranie kontrolek. Zacznijmy od etykiety, która znajduje się najwyżej. Kliknij na nią. Po prawej stronie znajduje się unikalny identyfikator naszej kontrolki. Na razie jest to label jeden, ale zmień to na label podkreślnik nazwa. Teraz zmień tekst na na przykład kalkulator. Resztę pól tekstowych uzupełnij tak, jak chcesz. Ja zaznaczę, gdzie należy wpisać liczby oraz znak dodawania. Input liczba jeden to pole wprowadzania pierwszej liczby. Zmienię jeszcze tekst, który wyświetla się w tym polu. Etykietę przycisku zmieniam na button podkreślnik licz, który będzie uruchamiał sumowanie. Jest jeszcze jeden element, który znajduje się na liście, ale którego bezpośrednio nie dodałeś bądź dodałaś. Jest to screen, który umożliwia między innymi zmianę koloru tła. Nie musisz robić wszystkiego identycznie jak ja, możesz nieco inaczej sformułować podpisy. Ale jeśli wciąż jesteś ze mną, to udało Ci się stworzyć layout prostego kalkulatora. Co prawda Twoja aplikacja jeszcze nie potrafi dodawać, ale tym zajmiemy się za chwilę. Jednak zajmijmy się jeszcze kwestiami wizualnymi. Za formatowanie elementów odpowiada również prawy panel aplikacji. Możesz zmieniać wielkość liter, ich kolor, kolor tła oraz treść wyświetlanego tekstu. Możesz poeksplorować te opcje, ja pokażę Ci, jak wygląda efekt końcowy w moim przypadku.
Czas na tchnięcie logiki w naszej aplikacji. Przejdź do zakładki Blocks. Znajdziesz tu wszystkie potrzebne elementy, dzięki którym zaprogramujesz aplikację. Zauważ, że w górnej części panelu są umieszczone wszystkie kontrolki, które wcześniej umieściłeś bądź umieściłaś. Po kliknięciu na dowolny element wyświetlą Ci się wszystkie funkcje, jakich możesz użyć. Wybierz button podkreślnik licz. Jest to przycisk, który został umieszczony na ekranie. Zwróć też uwagę, że dobrą praktyką jest opisowe nazywanie kontrolek. Łatwo wtedy odnaleźć potrzebne elementy. Z prawej strony wybierz odpowiednią funkcję. Chcemy, aby program reagował na wciśnięcie przycisku, czyli kiedy przycisk button licz kliknie, to przeciągnij tę funkcję na białe pole po prawej stronie. Musisz też wiedzieć, z których pól program ma odczytać dane do sumowania. Jeśli nie pamiętasz, to zawsze możesz cofnąć się do zakładki Design i sprawdzić. W tym przykładzie będziesz potrzebować input podkreślnik liczba jeden i input podkreślnik liczba dwa. Kliknij na przycisk input podkreślnik liczba jeden, a następnie wybierz tę pozycję. Podobnie zrób też z input podkreślnik liczba dwa. Ale to nie wszystko, bo wynik musi również się wyświetlić, dlatego potrzebujesz jeszcze label podkreślnik suma. W tym przypadku wybierz opcję Set, czyli ustaw. Nasz program musi przecież ustawić wartości pola label podkreślnik suma. Znajdź funkcje matematyczne w podmenu Core. Wybierz funkcję sumy. Teraz pozostaje tylko złożyć wybrane elementy. Trochę przypomina to puzzle, bo wszystkie elementy muszą pasować do siebie jak fragmenty układanki. A zatem button podkreślnik liczb, potem label podkreślnik suma, potem funkcja sumowania, następnie input podkreślnik liczba jeden i input podkreślnik liczba dwa. W efekcie końcowym utworzyłeś bądź utworzyłaś procedurę, łącząc kilka elementów. Wynik swojej pracy możesz zweryfikować, klikając na tę strzałkę. Tak wygląda Twoja aplikacja. Prosta, to prawda, ale pomyśl, jakie cuda możesz stworzyć, mając do dyspozycji nieco więcej czasu i znając wszystkie możliwości Thunkable. Teraz sprawdź, czy aplikacja w ogóle działa. W szare pola wpisz liczby, które chcesz dodać, na przykład dziesięć i dwanaście. Kliknij przycisk Wylicz i sprawdź. Wynik to dwadzieścia dwa, czyli wszystko wygląda w porządku. Pora na podrasowanie Twojej aplikacji. W tym celu zmień kolor tła. Kliknij w pole Screen jeden, a następnie w prawym panelu znajdź pozycję Background Color, czyli kolor tła. Z palety barw wybierz taki kolor, jaki chcesz. Zmianę widzisz od razu.
Skoro podstawy już znasz, to zróbmy coś nieco bardziej ambitnego. Lubisz gry planszowe? Ja tak, ale czasem mam problemy ze znalezieniem kostki do gry. Smartfona mam zawsze przy sobie, więc napiszmy prostą aplikację do symulowania rzutu kością. Zacznij od utworzenia nowego projektu. Kliknij w Create New App. Nadaj nazwę projektowi, na przykład kostka. Wybierz kategorię Games i zatwierdź przyciskiem Create. W poprzednim przykładzie korzystałeś bądź korzystałaś z elementów zawartych w Thunkable. Jednak jeśli chcesz zwizualizować kostkę do gry, to musisz zaimportować pliki graficzne z zewnątrz. Musisz znaleźć i pobrać na swój komputer grafiki przedstawiające każdą ze ścianek kostki, najlepiej w formacie P N G. Możesz też narysować własny projekt, tak jak zrobiłem to ja. Gdy już przygotujesz pliki na komputerze, zaimportuj je do Thunkable. W tym celu kliknij w ikonę do importu grafiki, która znajduje się po lewej stronie pod nazwą Assets, a następnie kliknij w link Choose a File or Drag it here. Zaznacz pliki z obrazami kostek i kliknij Otwórz. Wrzucone pliki znajdziesz w zakładce Media Files. Kliknij w ikonę Design i z lewego menu dodaj elementy Image i Button. Element Image będzie po prostu wyświetlał graficznie wynik rzutu kostką. Możesz ułożyć te elementy estetycznie na ekranie. Teraz w menu po prawej stronie zmień etykietę przycisku na Losuj oraz w okienku Tekst zamień tekst umieszczony na przycisku na Rzuć kością. Chcemy, aby po jego naciśnięciu wirtualna kostka została rzucona. Możesz też zmienić etykietę obrazka na na przykład kostka. Design nie był trudny. Przejdź zatem do zakładki Blocks, aby tchnąć życie w swoją kreację. Musisz stworzyć funkcję, która losowo będzie wybierać obrazek. Będzie ona uruchamiana kliknięciem w przycisk Rzuć kością. W lewym menu kliknij Variables, czyli zmienne. Otworzyło się podmenu, z którego wybierz Initialize. Ta opcja służy do inicjalizacji nowych zmiennych. W ten sposób informujemy aplikację, aby przygotowała miejsce na nową zmienną. W tym okienku wpisz nazwę lista podkreślnik obrazków bez polskich znaków. Jest to nazwa Twojej zmiennej. Będzie się ona odwoływać do dodanych wcześniej sześciu plików graficznych. Teraz ponownie kliknij Variables. Zauważ, że zostały utworzone nowe elementy powiązane z nową zmienną lista podkreślnik obrazków. Wybierz element Set to. Następnie stwórz listę plików graficznych. Kliknij w lewym menu w List i wybierz Element List. Złap myszką Element List i podepnij do zmiennej App Variable lista podkreślnik obrazków. Element List domyślnie wskazuje na liczby. Zaznacz pojedynczo elementy liczbowe i usuń je klawiszem Delete z klawiatury.
Usunięte elementy liczbowe zastąp polami tekstowymi. W lewym kontenerze wybierz tekst i wybierz element przechowujący tekst. Twoja lista na chwilę obecną może zawierać potencjalnie trzy elementy. Aby to zmienić, kliknij w koło zębate, złap element item i dołącz do listy. Powiel element tekstowy, klikając prawym przyciskiem w ten element i wybierz Duplicate. W elementach tekstowych wpisz nazwy wcześniej dodanych do projektu plików graficznych. W ten sposób przypisałeś bądź przypisałaś listę wartości do utworzonej wcześniej zmiennej. Wciąż jesteś ze mną? Mam nadzieję, że tak. Utwórz teraz funkcję losuj. W lewym menu kliknij w Functions i wybierz To do Something. Element tworzący funkcję został dodany do strefy programowania. W okienku elementu nadaj nazwę losuj. Funkcja ma za zadanie losowo przypisywać elementowi kostka obrazu z puli listy lista podkreślnik obrazków. Przejdź do lewego menu, wybierz kostka, z wyświetlonych elementów kliknij w element set. Wybrany element podepnij do funkcji losuj. Z założenia element ma być losowo przypisany z listy. W tym celu wejdź w pozycję list. Z lewego menu z wyświetlonych elementów wybierz Random Item of List. Dopnij wybrany element do elementu funkcji losuj oraz odepnij i usuń statycznie dodany element list. W lewym menu kliknij na Variables i wybierz element App Variable lista podkreślnik obrazków. Wybrany element podepnij do funkcji Random Item. W ten sposób utworzyłeś bądź utworzyłaś własną funkcję, która na ekranie wyświetla losowy obrazek ze zbioru lista podkreślnik obrazków. Pozostało już tylko zaprogramować wyświetlanie grafiki na ekranie. W lewym menu wybierz Screen jeden i wybierz element When Screen jeden Start. Do elementu When Screen jeden Start dopnij element App Variable lista podkreślnik obrazków. Po uruchomieniu ekranu utworzy się lista o nazwie lista podkreślnik obrazków, która zawiera nazwę każdego pliku. Teraz trzeba powiedzieć programowi, co ma wyświetlić. W lewym menu wybierz Functions i wybierz element losuj. Jest to odwołanie do funkcji losuj, którą stworzyłeś przed chwilą. Następnie podepnij do When Screen jeden Starts pod elementem Set App Variable lista podkreślnik obrazków. Po włączeniu ekranu nastąpi wtedy pierwsze losowanie. Prawie gotowe. Teraz trzeba oprogramować akcję przycisku. Wróć do edycji aplikacji i z lewego menu wybierz losuj i kliknij w element When Losuj Click. Powiel funkcję losuj i podepnij ją do elementu When Losuj Click. Pozostaje już tylko sprawdzenie działania aplikacji.
Całkiem nieźle, moje gratulacje. Aplikacja losowo rzuca kością do gry. Myślę, że nie poświęciliśmy dużo czasu na stworzenie całkiem użytecznej aplikacji. Być może masz już pomysł na własną aplikację. Jeśli tak, to śmiało zachęcam Cię do tworzenia i dzielenia się nimi. W Thunkable znajdziesz dużo innych opcji, takich jak odtwarzanie dźwięku, uruchamianie kamery czy możliwości manipulacji plikami. Jeśli znasz podstawy, to reszta nie powinna stanowić dla Ciebie dużego wyzwania. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.